Szanowni Państwo, nie jesteśmy szurami. Często próbuję udowodnić się nam, że przyświeca nam podejście Lorda Farquaada z filmu Shrek, który powiedział: zapewne wielu z was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Otóż tak nie jest.
Bydgoska Konfederacja. Zmieniamy chaos w ład.
Zdajemy sobie sprawę, że wirus SARS-CoV dwa wywołujący chorobę COVID dziewiętnaście może stanowić zagrożenie dla pewnej grupy osób. Ale zastanówmy się, czy lekarstwo, które nam proponują rządzący, nie jest gorsze od choroby. Otóż jest, zdecydowanie. Ludzie tracą zdrowie, dorobki często całego swojego życia. W imię walki z koronawirusem ogranicza się dostęp do służby zdrowia. Część ludzi z obawy przed zakażeniem nie bada się profilaktycznie. Część ludzi nie bada się dlatego, że odstrasza, że mają przed sobą odstraszającą wizję szpitali i przychodni, do których ciężko się dostać, do których jak, jak, jak się idzie, to trzeba czekać na pozwolenie na wejście przed drzwiami niejednokrotnie. E, atmosfera zastraszenia, zaszczucia jest wszechobecna. <clears throat> Przy czym e, to, co wzbudza bardzo duży niepokój, to to, że bardzo spadła diagnostyka dotycząca nowotworów. Wzrosła również umieralność w ogóle społeczeństwa. Spójrzmy na liczby. W trzydziestym ósmym tygodniu roku dwa tysiące osiemnastego zgonów mieliśmy siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt cztery. W roku dwa tysiące dziewiętnastym w trzydziestym ósmym tygodniu było siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden, czyli to się utrzymywało na podobnym poziomie. Średnio w Polsce umiera ponad, nieco ponad tysiąc osób. W roku dwa tysiące dwudziestym w trzydziestym ósmym tygodniu było to już osiem tysięcy dwieście dziewiętnaście. Nieznaczący wzrost jeszcze w tym momencie. W czterdziestym trzecim tygodniu te dysproporcje dotyczące liczby zgonów wyglądają już zdecydowanie bardziej niepokojąco. W roku dwa tysiące osiemnastym w czterdziestym trzecim tygodniu w Polsce zmarły siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery osoby. W roku dwa tysiące dziewiętnastym w czterdziestym trzecim tygodniu siedem tysięcy sześćset dwadzieścia osiem osób. W roku dwa tysiące dwudziestym w czterdziestym trzecim tygodniu zmarło już dwanaście tysięcy sto trzydzieści siedem osób.
W roku, w tygodniu czterdziestym czwartym roku dwa tysiące osiemnastego mniej więcej podobny poziom siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć osób, w roku dwa tysiące dziewiętnastym siedem tysięcy sześćset trzydzieści siedem, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym jest to już czternaście tysięcy sto piętnaście osób. Dane te są niepokojące i skłaniają do refleksji, przy czym to nie jest tak, że ten wzrost zgonów jest spowodowany samym wirusem jako takim. Jest konsekwencją działań władz, ogólnej paniki. Również niechlubną rolę tutaj, e, mają media tak zwane mainstreamowe, które dzień w dzień straszą ludzi liczbami. W ciągu dwóch tygodni listopada na, e, z powodu koronawirusa i chorób współistniejących zmarły, e, cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem osób. Były to osoby zakażone, e, SARS-CoV dwa, e, cierpiące na chorobę COVID dziewiętnaście. Można założyć, że tę liczbę można podzielić przez dwa, co daje nieco ponad, e, dwa tysiące osób, e, w przeciągu tygodnia. Mm, I ten, nawet gdybyśmy dodali tę liczbę, e, do, do tej liczby, o których mówiłem, do tych liczb, o których mówiłem wcześniej, to, e, ta dysproporcja widać, że jest ona tutaj i tak, e, i tak wyższa. W związku z tym po prostu duża część osób umiera, e, z innych powodów. Mm. Ale często mówimy o, o strategii szwedzkiej poradzenia sobie z tym problemem. Szwecja, co prawda, można odnieść wrażenie, że zaczęła troszeczkę ulegać. Natomiast chciałbym tutaj zastosować, e, dosyć trafne porównanie, dlatego że chciałbym porównać dwa państwa, które mają podobną liczbę ludności. Jest to Szwecja i Czeska Republika. E, ktoś powie, że no dobrze, ale, e, Szwecja jest zdecydowanie większym państwem, więc ci ludzie są bardziej rozproszeni. Nie do końca, dlatego że, e, w Szwecji zdecydowana większość populacji skupia się na południu w największych miastach. Otóż w Szwecji pierwszego grudnia było pięć tysięcy siedemdziesiąt trzy zakażenia e, i trzy zgony. Słownie powtarzam, trzy zgony. Oczywiście każda śmierć, e, człowieka jest tragedią. Natomiast, e, <clears throat> można zobaczyć tutaj pewną dysproporcję, dlatego że w Czeskiej Republice tego samego dnia, e, przypadków było pięć tysięcy sto siedemdziesiąt sześć, czyli liczba podobna, nawet trochę wyższa, a zmarły pięćdziesiąt jeden, zmarło pięćdziesiąt jeden osób. E, do jakich konkluzji można tutaj dojść? Szwecja poniosła zdecydowanie, e, niższe koszty społeczne, e, gospodarcze, ludzie mogli pracować, spotykać się ze sobą, bawić się normalnie.
W miarę normalnie. Były delikatne dosłownie limity dotyczące liczby osób, ale nie było tutaj, nie było tutaj takich zdecydowanych działań jak chociażby w Czeskiej Republice. Dzisiaj mówi się, że jest to efekt, liczby dotyczą, dotyczące Czech są efektem, są efektem tego, że było tam bardzo duże rozluźnienie podczas wakacji. To jest prawda. Byłem w Czeskiej Republice w sierpniu tego roku i widziałem, że tam właściwie to można było zapomnieć o tej całej sytuacji, z którą się dzisiaj borykamy. Wszystko było normalnie otwarte, prawie wszyscy chodzili bez masek, pojedyncze osoby, które po prostu chciały. Jedyne, nawet pleksy nie były wywieszone. Jedyne właściwie co mm, mogło świadczyć o tym, że coś się dzieje, to te pojedyncze osoby, które nosiły maski i, i płyny do dezynfekcji wystawione w każdym sklepie, w każdej restauracji, z których jak ktoś mógł, jak ktoś chciał, to mógł skorzystać. Ktoś powie, dobrze, tylko że w Szwecji sytuacja była zdecydowanie gorsza o, na samym początku epidemii czy pandemii koronawirusa, w zależności od tego, jak to nazwiemy, jak to zakwalifikujemy. Światowa Organizacja Zdrowia, co do której można mieć wątpliwości, ja je również mam, ale określa to, co się dzieje mianem pandemii. Nie chcę, nie chcę z tym dyskutować, dlatego że nie jestem specjalistą w tej sprawie. Różnie, różnie do tego się podchodzi. Niektórzy mówią, że jest, są podstawy do tego, żeby zakwalifikować to jako pandemię. Inni mówią, że takich podstaw nie ma. Nie chcę tego, nie chcę tego rozstrzygać, ale w każdym razie, w każdym razie faktycznie było więcej zachorowań, faktycznie więcej ludzi umierało wówczas. Natomiast można dojść do takiego wniosku, że tam sytuacja się uspokoiła. Błędem, który popełnili, który popełnili Szwedzi, było to, że w zbyt małym stopniu zaopiekowano się, zaopiekowano się ludźmi starszymi, którzy, jak wiadomo, są najbardziej tutaj narażeni. I teraz odpowiedzmy sobie właśnie na pytanie, czy nie lepiej by było, że policja zamiast ścigać ludzi za, za, za nienoszenie masek, stawiać mandaty, które są niezgodne z prawem, gdyby została nastawiona na to, żeby rzeczywiście pomóc tym ludziom z grup ryzyka, zrobić zakupy i tak dalej. Byłoby to zdecydowanie bardziej pożyteczne, zdecydowanie łatwiej jest utrzymać w ryzach część społeczeństwa niż całe społeczeństwo, ale oczywiście też nie mówię o tym, żeby tutaj ludzi starszych na siłę zamykać z mieszkania, w mieszkaniach. Ja mówię o tym, że powinniśmy ułatwić, ułatwić ochronę takim osobom, jeżeli już mielibyśmy coś w tej sprawie robić. Media, politycy bardzo chętnie wykorzystują przypadek naszego partyjnego kolegi Artura Dziambora, który zachorował na COVID dziewiętnaście i przechodził tę chorobę dosyć ciężko, trafił do szpitala. Jest osobą z grupy ryzyka, dlatego że cierpi na astmę, ale tak naprawdę sam kolega Artur powiedział, że mm, swojego zdania w tej sprawie nie zmienił.
Wiadomo, że jak człowiek się z czymś zetknie bezpośrednio, to może być nacechowane, może to być nacechowane emocjonalnie. Dlatego, że jeżeli jakiś problem mnie bezpośrednio dotyczy, to zdecydowanie jestem bardziej skłonny do tego, żeby postrzegać ten problem jako zdecydowanie bardziej znaczący. A e, prawda jest taka, że tutaj często trzeba po prostu wyciszyć emocje i, i pomyśleć o pewnych sprawach chłodno i logicznie. Przy czym rozumiem, trudno chłodno i logicznie patrzeć na to, jak e, patrzeć chłodno na to, jak nasze władze niszczą życie społeczno-gospodarcze, sieją panikę. W wyniku tego dużo ludzi e, ma bardzo duże problemy, począwszy od psychicznych na, na fizyczne, siedzenie w domu, brak kontaktów z innymi ludźmi, ale również utrata pracy, utrata, yy, utrata przedsiębiorstwa. Jest to coś, co, za co jest odpowiedzialny rząd. Nie, nie sam koronawirus, bo to, z czym my się dzisiaj borykamy, to ta sytuacja społeczno-gospodarcza jest spowodowana reakcją na tego wirusa, a nie samym wirusem. A przy czym o samym wirusie nie chciałbym mówić, e, dlatego że nie jestem tutaj osobą kompetentną, ale to, na co ja liczę, czego ja się domagam jako obywatel, to tego, żebyśmy w końcu e, uwolnili debatę na ten temat. Żeby toczyła się dyskusja na temat e, różnych e, sposobów, dlatego że zdajemy sobie sprawę z tego, że wśród naukowców zdania są podzielone. Zdania są podzielone, dlatego e, ta dyskusja powinna zostać uwolniona i powinny się ścierać różne koncepcje, tak, aby w końcu dotrzeć do tej najlepszej. Natomiast na pewno od samego początku twierdziłem i zdania swojego nie zmieniłem i nie zmienię, że to zamykanie gospodarki, polityka lockdownów jest tragedią dla, jest tragedią dla Polski, jest tragedią dla, również dla świata, bo dużo państw też poszło tym tokiem rozumowania. Jest tragedią dla społeczeństwa. Prawdą jest, że dzisiaj mamy do czynienia z kompletnym bezprawiem. I ktoś powinien za to kiedyś odpowiedzieć. Nie mam, co prawda, wielkich nadziei co do tego, dlatego że jeszcze nigdy nie udało się pociągnąć polityków do odpowiedzialności, chociażby przed Trybunałem Stanu. Natomiast mam nadzieję, że taki moment nadejdzie. Mamy tutaj do czynienia z ludźmi, którzy tak naprawdę mają krew na rękach i którzy zniszczyli dorobki całego życia wielu, wielu osobom. Dlatego skończmy, e, skończmy z koronapaniką, chrońmy ludzi narażonych, leczmy chorych, uwolnijmy życie społeczno-gospodarcze i otwórzmy się na dyskusję z różnych stron na ten temat.
Żeby, żebyśmy po tym wszystkim mogli stanąć niczym Feniks z popiołów i, i realizować nasze marzenia tutaj w Polsce, tutaj w naszej ojczyźnie. Dziękuję bardzo za uwagę.
Konfederacja, wolność i niepodległość.